Witaj, piękna duszo. Zapraszam Cię dzisiaj do medytacji, która otwiera przestrzeń nowego początku. Nów w Pannie niesie ze sobą energię oczyszczenia, prostoty i duchowego początku. To czas, by zatrzymać się, odetchnąć głęboko i spojrzeć w głąb siebie z łagodnością i wdzięcznością. Ta medytacja poprowadzi Cię, abyś uwolniła się od tego, co Ci już nie służy, byś zharmonizowała ciało, umysł i duszę, stworzyła intencję zakorzenioną w swoim sercu, połączyła się z uzdrawiającą energią Ziemi i kosmosu i byś mogła przyciągnąć to, czego pragnie Twoja dusza. Czy jesteś, cudowna istoto, gotowa? Zapraszam Cię do wspólnej podróży. Usiądź w wygodnej pozycji i zamknij swoje oczy. Poczuj, jak Twoje ciało opiera się na ziemi. Stabilnie, spokojnie, bez pośpiechu. Weź głęboki wdech przez nos i długi wydech ustami. Każdy oddech oczyszcza cię i uspokaja. Poczuj, że ten moment jest święty. To czas tylko i wyłącznie dla ciebie. Wdech i wydech. Wdech i wydech.
Wszechświat otwiera dziś dla Ciebie nową bramę, nową przestrzeń. Nów w Pannie prowadzi Cię do prostoty, harmonii i oczyszczenia. Z intencją wejdź w tę podróż. Wyobraź sobie, że wokół Ciebie pojawia się delikatne, perłowe światło. To światło Panny, czyste, spokojne, klarowne. Przenika Twoje ciało od stóp do głowy, zabierając ciężar, napięcia, chaos. Każdy wydech to uwolnienie. Każdy wdech to lekkość. Oddychaj swoim własnym tempem. Powtarzaj w swoim sercu intencję. Odpuszczam, oczyszczam, harmonizuję.
Oddychaj. Poczuj, jak z Twoich stóp wyrastają korzenie, sięgające głęboko do ziemi. Jeszcze głębiej. Matka Ziemia wita Cię, stabilizuje, daje siłę i bezpieczeństwo. Energia Ziemi przepływa przez Ciebie, oczyszczając całe Twoje ciało i Twoje myśli. Przenieś teraz swoją uwagę na serce. Zobacz w nim kryształ, czysty, przejrzysty, promieniujący światłem. To Twoja intencja na nowy początek. Niech rozświetli wnętrze Ciebie, Twoje ciało, umysł i duszę.
W ciszy serca pozwól, by pojawił się obraz tego, co chcesz wprowadzić do swojego życia. Niech stanie się jasny, mocny i zakorzeniony w tobie. Poczuj go całą sobą. Poczuj również wdzięczność, jakby już się spełnił. Wyobraź sobie, że całe twoje ciało otula złoto-białe światło. Światło spływa od czubka głowy aż po stopy, tworząc wokół ciebie aurę pełną spokoju i mocy. To światło nie tylko oczyszcza, ale i łączy twoje intencje z kosmosem, nadając im kierunek i siłę. Poczuj, jak twoje serce rozświetla się jeszcze mocniej. Promień światła wychodzi z jego wnętrza i łączy się z rytmem wszechświata. Twoja dusza staje się częścią kosmicznej symfonii, a każdy oddech synchronizowany jest z rytmem wszechświata.
Pozwól, by złoto-biała energia wypełniła każdą komórkę, każdy nerw i każdy Twój mięsień, wprowadzając równowagę w całym Twoim istnieniu. Poczuj, że jesteś jednością ze sobą, z ziemią, z gwiazdami. Powtarzaj w myślach bądź na głos. Moje życie jest w harmonii. Moje ciało i dusza są w równowadze. Moja energia płynie w zgodzie z wszechświatem. Jestem światłem. Jestem spokojem. Jestem pełnią. Złoto-biała energia wykracza poza Twoje ciało fizyczne, auryczne. Rozszerza się coraz dalej i dalej, tworząc wokół Ciebie ochronne pole, które pulsuje w rytmie Twojego serca. Poczuj, że to światło łączy się z przestrzenią wokół Ciebie, z ziemią pod Twoimi stopami, z powietrzem, z gwiazdami. Nie ma już granicy między Tobą a wszechświatem. Jesteś częścią całości, a całość jest w Tobie. Zanurz się w tej jedności, w tej ciszy, która nie jest już pustką, lecz pełnią.
Poczuj, że w tobie jest już miejsce oczyszczone, jasne i spokojne. Właśnie tam, w tej klarownej przestrzeni, zasiane zostało ziarno twojej intencji. Zobacz je teraz wyraźnie. Nie jako pragnienie pełne lęku, lecz jako marzenie, które płynie z twojej duszy. Jakby było już spełnione, piękne, realne, prawdziwe. Z każdym oddechem to ziarno rośnie i wznosi się ku światłu. Łączy się z kosmicznym porządkiem, z rytmem tego nowiu, z mądrością wszechświata. Twoja intencja została usłyszana. Twoje marzenie zostało przyjęte. Jest już w tobie zakotwiczone i wzrastać będzie każdego dnia. Poczuj, że ta równowaga, którą odnalazłaś, nie jest ulotnym snem. To fundament, na którym możesz budować każdy nowy dzień. Zobacz siebie w codzienności, spokojniejszą i otoczoną harmonią. Twoje myśli stają się prostsze, twoje decyzje bardziej świadome, twoje serce lżejsze i otwarte. Energia, którą przyjęłaś w tej chwili, zostaje już z tobą na zawsze. W twoim rytmie, w twoim ciele, w twojej duszy. Jest jak wewnętrzny porządek, który daje ci siłę i spokój.
Weź teraz głęboki, spokojny wdech i długi, miękki wydech. Poczuj, jak twoje serce bije spokojnie, rytmicznie, pewnie. Twoje ciało jest ugruntowane, twoja dusza rozświetlona, a twoje intencje zakotwiczone w świetle tego nowiu. Powoli zacznij wracać do swojego ciała. Porusz delikatnie dłońmi, ramionami, stopami. Poczuj podparcie, na którym siedzisz. Poczuj, że jesteś tu, obecna, spokojna i odnowiona. Kiedy będziesz gotowa, powoli otwórz swoje oczy. Niech obraz, który zobaczysz, będzie świeży, jasny i pełen klarowności. Zabierz ze sobą tę harmonię, prostotę i siłę nowiu w Pannie do swojej codzienności. Niech jego energia prowadzi cię przez kolejne dni, tygodnie, miesiące. Z głębi serca dziękuję Twojej duszy za zaufanie i wspólną podróż. Jeśli ta medytacja była dla Ciebie ważna, podziel się tym w komentarzu. Zostaw swoje odczucia, intencje lub jedno słowo, które płynie prosto z Twojego serca. Twoja energia ma tu znaczenie. Dziękuję.